Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj przedstawię wam genezę wszystkich Pokemonów skamielin. Ale zanim zaczniemy ten materiał, chciałem was serdecznie zachęcić do dołączenia do naszego Discorda, na którym rozmawiamy na tematy Pokemonów i tworzymy tego typu teorie. A dzisiejszy odcinek był pomysłem jednego z moich widzów wspierających, Karota. Za co serdecznie mu dziękuję i pozdrawiam ciebie, ziom. No co, lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Pokémon Scarlet i Violet to jedne z niewielu odsłon serii, w których pominięto mechanikę skamielin, która pozwala graczom ożywić wymarłe stworzenia z czasów współczesnych ze skamieniałości ich przodków. Najnowsze gry wprowadziły paradoks Pokemony jako podobne podejście do wprowadzenia stworzeń z różnych okresów do współczesności. Paradoks Pokemony z Pokémon Scarlet są najbardziej podobne do skamieniałych Pokémonów z poprzedniej generacji, prawdopodobnie istniejąc obok tych innych starożytnych gatunków, ale brakuje im klasycznej metody ożywienia ze skamielin. Oprócz Pokémon Scarlet i Violet tylko kilka innych generacji nie wprowadziło nowych skamielin. Generacja druga i siódma nie wprowadziły żadnych nowych skamielin, ale niektóre wcześniej wprowadzone skamieliny można było zdobyć poprzez wymianę w generacji drugiej lub kupić i ożywić, a także znaleźć w Pokepelago w generacji siódmej. Pierwsza generacja Pokémonów wprowadziła trzy skamieliny do zebrania przez gracza: Helix i Dome Fossil znalezione w Mount Moon oraz Old Amber w Pewter Museum. Chociaż gracze mogli wybrać tylko jedną z dwóch pierwszych skamielin, a drugą zabierał pobliski Super Nerd, Old Amber był dostępny do zebrania przez graczy po zdobyciu HM Cat. Zebranie tych skamielin do laboratorium na wyspie Cinnabar pozwoliłoby graczom wskrzesić Kabuto z Dome Fossil, Omanyte'a z Helix Fossil i Aerodactyla ze Starego Bursztynu. Podczas gdy Aerodactyl jest typem Rock Flying, zarówno Kabuto, jak i Omanyte są typami Rock Water, podobnie jak ich ewolucje Kabutops i Omastar. Aerodactyl jest znany z podobieństwa do pterozaura. Jego cechy anatomiczne mieszają się z różnymi cechami smoka, co uniemożliwia przypisanie go do konkretnego rodzaju. Jego japońska nazwa Ptera w zasadzie zdradza jego wpływ do pterozaurów. Trylobity, które zainspirowały takie Pokémony jak Kabuto i Kabutops, były bardzo zróżnicowaną grupą około 17 tysięcy gatunków znanych naszej nauce. Żyły przez ponad 250 milionów lat, rozgałęziając się, aby otworzyć różne rodzaje kształtów samego ciała. Przechodząc do 400 milionów lat wstecz, projektanci wybrali kolejne wodne bezkręgowce jako inspirację. Skorupiaste głowonogi zwane amonitami występują w grze jako Omanyte i Omastar. Pokemony te, które uzyskały status ikony popkultury podczas crowdsourcingowego doświadczenia w grach Pokémon Twitch Plays Pokémon w 2014 roku. Jednak nie wszystkie amonity były takie same. Co ciekawe, niektóre z nich osiągały ogromne rozmiary. Po pominięciu generacji drugiej skamieliny powróciły w generacji trzeciej z nowym Root i Claw Fossil, dostępnymi dla graczy w Pokémon Ruby i Sapphire na pustyni Hoenn na drodze 111. Ponownie, początkowo można było zdobyć tylko jedną z tych skamieniałości i musiała zostać ona ożywiona przez naukowca z Devon Corporation w Rustboro City. Przy czym skamieniałości Root ożywiła Lillipa, a skamieniałość Claw ożywiła Anoritha.
Te dwa mony i ich ewolucje Cradily i Armaldo kontynuowały trend posiadania typu Rock jako podstawowego typu. Anorith i Armaldo są typami Rock Bug, podczas gdy Lileep i Cradily są typami Rock Grass. Pochodząc z wód kambryjskich, drapieżnik Anomalocaris występuje w grze jako Pokemony owady Anorith i Armaldo. Podobnie jak ich odpowiedniki w prawdziwym świecie, Pokemony te są wodne i mogą pływać za pomocą skrzydełkowatych wyrostków po bokach ciała. Po zakończeniu Kambru masowym wymieraniem rozpoczął się nowy okres zwany Ordowikiem. Jest on znany z pierwszego pojawienia się ryb pierwszej grupy kręgowców zamieszkujących Ziemię. Game Freak wybrał jednak inną grupę organizmów, która rozkwitała w tym samym okresie. Lilie morskie, znane również jako lilowce. Pomimo że Pokémon Lileep i Cradily zostały przypisane do typu trawiastego, prawdziwe lilowce są w rzeczywistości zwierzętami grupowanymi razem z rozgwiazdami i jeżowcami morskimi w typie szkarłupni. Nowe skamieniałości wprowadzone w generacji czwartej zostały uzyskane w sposób unikalny dla serii do tego momentu. Gracze Pokémon Diamond i Pearl mogą eksplorować Sinnoh's Underground i kopać w jego murach w poszukiwaniu skamieniałości. Przy czym Skull Fossil jest dostępny wyłącznie w Pokémon Diamond, a Armor Fossil wyłącznie w Pokémon Pearl. Te skamieniałości można wskrzesić w Cranidosa za pomocą Skull Fossil lub Shieldona za pomocą Armor Fossil w Oreburgh City Museum. Cranidos i jego ewolucja Rampardos to pierwsze czyste Pokémony typu Rock Type, podczas gdy Shieldon i Bastiodon są typu Rock Steel. Czwarta generacja gry dała graczom wybór dwóch dinozaurów z nakryciem głowy, czyli Marginocefali, Cranidosa, czyli Pachycefalosaurusa lub Shieldona Ceratopsa. W grach Cranidos i jego ewolucyjny Rampardos są znane z wyjątkowo wysokiego ataku i tendencji do uderzenia głową, co jest bezpośrednim nawiązaniem do pogrubionej kostnej głowy Pachycefalosaurusa. Natomiast Shieldon i jego ewolucyjna forma Bastiodon skłaniają się ku defensywnemu stylowi gry. Generacja piąta ponownie dała graczom wybór między jedną z dwóch skamieniłości. Cover Fossil, która wskrzesza Tirtugę, i Plume Fossil, która wskrzesza Arkena. Gracze otrzymują te skamieniałości w Relic Castle w Pokémon Black and White lub od byłej Nacrene City Gym Liderki Lenory w Pokémon Black 2 i White 2. W obu przypadkach gracze mogą wskrzesić skamieniałości w Nacrene City Museum, a Tirtuga i jego ewolucja Caracosta są typami Water Rock, natomiast Archen i jego ewolucja Archeops powtarzają typ Rock Flying Aerodactyla z generacji pierwszej. Ostatnia linia wymarłych morskich Pokémonów składa się z Tirtugi i Carracosty, które są oparte na późnokredowym olbrzymim żółwiu Archeolonie lub jego nieco mniejszym krewnym Protostegi. Wiadomo, że oba żółwie są spokrewnione z dzisiejszymi żółwiami skórzastymi, który ma skórzasty grzbiet zamiast litej skorupy. Ostatnie stworzenie dinozaura w serii jest trafnie oparte na kultowych skamieniałościach Archeopteryksie.
Znany jako Pokémon pierwszy ptak, Archen i Archeops to długoogoniaste, w pełni upierzone dinozaury z widocznymi zębami. Podobnie jak ich imienniki, Archen ma być niezdolny do lotu, podczas gdy Archeops ma się ciągle chwiać, unosząc się nad polem bitwy. Dwie nowe skamieliny dodane w szóstej generacji Pokémon X i Y to Joe Fossil i Sail Fossil. Znajdują się w Glittering Cave. Fossil Assistant znajdujący się w środku daje graczom wybór między nimi. Te skamieliny można ożywić w laboratorium w pobliskim mieście Ambrette, przy czym Joe Fossil ożywia Tyrantra, a Sail Fossil ożywia Amaurę. Zarówno Tyrunt, jak i jego ewolucja Tyrantrum są typami Rock Dragon, a zarówno Amaura, jak i jego ewolucja Aurorus są typami Rock Ice. Te Pokémony są szczególnie używane przez Rock Type Gym Leadera Granta z Cyllage City, podczas gdy Kalos Champion Diantha używa obu ich ewolucji. Dopiero w szóstej generacji gry w 2013 roku król dinozaurów został wprowadzony w postaci Tyrantra i Tyrantruma. Specjalizują się w ruchach gryzących, oba Pokemony mają duże głowy i ciężkie ciała, a ku uciesze entuzjastów paleontologii także pióra. Amaura i jej ewolucja Aurorus to ewidentnie zauropody, chociaż Game Freak ominął najbardziej znanych przedstawicieli gigantów, wybierając Amargasaurusa jako kręgosłup swojego projektu. Ten kredowy dinozaur jest znany z dwóch rzędów rozciągniętych kolców na karku. Teoretyzowano, że struktura miała podparte żagle, ale obecnie powszechnie uważa się, że są to po prostu kolce pokryte keratyną. Pokémon Sword and Shield dodały pierwsze nie Rock Type Fossil Pokémony, a także wprowadziła absurdalny nowy sposób ich ożywienia. W tych grach można zdobyć cztery skamieliny. Gracze muszą przynieść co najmniej jednego Fossilized Bird lub Fossilized Fish, a także jednego Fossilized Drake lub Fossilized Dino do pani Carrie Liz na drodze numer 6, która stworzy zupełnie nowe stworzenia, łącząc dwie skamieliny w jedną. Możliwe Pokémony to typ Electric Dragon Dracozolt poprzez połączenie Bird i Drake Fossil, typ Water Dragon Dracovish z połączenia Fish i Drake Fossil, typ Electric Ice Arctozolt z Bird i Dino Fossil oraz typ Water Ice Arctovish z Fish i Dino Fossil. No to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem. A my widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się. Na razie.
Dziękuję Wam, wspierający, za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.